Cześć wszystkim, Myszu z tej strony, witam was bardzo serdecznie i dziś chciałbym wam przybliżyć nieco moje takie głębsze wrażenia po zapoznaniu się nieco dokładniejszym z grami dostarczonymi mi przez firmę Techland. Chodzi tu oczywiście o gry Endless Space oraz Symulator Pociągu. Zacznę może od tej drugiej, ponieważ ta kwestia będzie zdecydowanie krótsza, zdecydowanie mniej rozwinięta, bo i sama gra taka jest. Co mogę o niej powiedzieć? Oczywiście odnośnie jeszcze obydwu gier spędziłem w nich mniej więcej tyle samo czasu, żeby się zapoznać z nimi mniej więcej tak samo. Właściwie inaczej powiem. Spędziłem w nich tyle samo czasu i zupełnie w różnych stopniach się z nimi zapoznałem. O, to jest dużo bardziej trafne, mimo że zupełnie odwrotne do tego, co przed chwilą powiedziałem, to po chwili przemyślenia doszedłem do wniosku, że jednak jest właśnie tak, jak to stwierdziłem w tej chwili. Po pierwsze, co mnie zdziwiło? Jak zapewne pamiętacie, w unboxingu czytałem wam, jakie są wymagania obydwu gier i wychodziło na to, że symulator pociągu będzie mi chodził bardzo płynnie w 60 klatkach, natomiast żeby Endless Space w ogóle mi ruszył, będę musiał chłodzić laptopa ciekłym azotem. I o dziwo, jest mniej więcej zupełnie odwrotnie. Mniej więcej zupełnie, no to są niby słowa sprzeczne, ale pozwólcie, że wyjaśnię. Otóż Endless Space bez problemu wyciąga mi nawet 100 klatek, co jest dla mnie wielkim zaskoczeniem, i nawet się nie krztusi, chodzi bardzo płynnie, bardzo ładnie, natomiast symulator pociągu na średnich ustawieniach chodzi w 30 klatkach z takimi momentalnymi spadkami, na przykład jak mijam drugi pociąg, to kilka klatek ubędzie. Jest to dla mnie zaskoczenie, powiem szczerze, bo nie spodziewałem się, że gra tak prosta pod względem graficznym może być tak wymagająca i jest to zapewne wina optymalizacji. Więc przejdę już mniej więcej do opinii na temat pojedynczych gier. I jak już wspomniałem, zacznę od symulatora pociągu. Otóż gra moim zdaniem troszeczkę mylnie zyskała tytuł symulatora. Dla mnie to raczej jest symulacja niż symulator. Jaka jest w tym różnica i czemu tak to podkreślam? Różnica jest taka, że symulator powinien nam pokazać, jak coś działa i ewentualnie w pewnym zakresie nas nauczyć to obsługiwać. Natomiast symulacja jedynie pokazuje nam, jak coś działa bez naszej większej ingerencji. Jest taka bardziej samodzielna. I tak samo właśnie dzieje się w kwestii symulatora pociągu. To jest moim zdaniem, moje odczucie jest takie, że ta gra jest tak troszkę z podgatunku idle, czyli gra, która gra się sama. Bo szczerze mówiąc, co prawda te najkrótsze, najprostsze misje, że tak to sobie nazwę, to się bodajże nazywa scenariusz. Te najkrótsze scenariusze wprawdzie są powiedzmy wymagające pod tym względem, że coś tam musimy robić. Tu musimy podjechać kawałek, zatrzymać się, cofnąć, podpiąć wagony i tak dalej, ale te dłuższe misje to tak naprawdę wystarczy puścić pociąg i można iść się swobodnie wykąpać, wrócić i jest szansa, że ten pociąg no nie wykolei się, nic mu się nie stanie, będzie sobie jechał. Co jest trochę dziwne moim zdaniem, no. Nie wiem, może po prostu nie była mi ta gra pisana, żeby mi się spodobała, może nie było mi pisane <clears throat> zapoznać się głębiej z tą grą. Ale takie mam odczucia, no. Poza tym graficznie, no też nie szokuje. Generalnie, no nie porwała mnie, szczerze mówiąc, nie porwała mnie. Jak sami wiecie, nie miałem do niej negatywnego nastawienia, mimo że byłem świadom, że jest to gra raczej niskobudżetowa, to nie miałem do niej złego nastawienia i miałem nadzieję, że właśnie tak jak to ująłem w unboxingu, ukaże mi element jakby mojego życia, który był dla mnie ważny, ale widziałem go tylko od tej drugiej strony, czyli od strony pasażera, gdy podróżowałem pomiędzy Opolem a Piotrkowem. Niestety gra owszem, może mi pokazała, jak to wygląda z drugiej strony, ale pokazała mi to w sposób bardzo mało ciekawy. Czego jeszcze mi w tej grze brakuje bardzo, to jest jakikolwiek tutorial. To znaczy, gdy wykonujemy jakiś scenariusz, to powiedzmy, że pojawiają się takie nawet nie podpowiedzi, takie, no dobra, na siłę nazwijmy to podpowiedziami, takie tipsy, które nam mówią mniej więcej, co mamy zrobić, ale nie mówią nam za bardzo, jak to mamy zrobić. I o ile ktoś jest ogarnięty w miarę i jakoś tam sobie popróbuje, o tyle jeśli ktoś no po prostu nie będzie na tyle bystry, nie wiem jak to określić, bystry, cwany, żeby sobie wypróbować większość opcji, to niestety sobie nie poradzi z tym. Poza tym gra jest też zbugowana, bo wielokrotnie zdarzyło mi się, że przepustnicę nastawiałem na maksimum. Wybierałem bieg do przodu, tak to się mówi chyba, że pociąg wykonuje bieg. Dziwne to dla mnie jest, ale to jeszcze pamiętam, że na drzwiach w pociągach jest informacja, że pociąg ma dwa stany, bieg wolny i nie wiem, nie pamiętam, ale wiem, że coś w tym stylu. Nie będę się teraz nad tym rozdrabniał, bo to nie jest najbardziej istotne. W każdym razie zdarzało się tak, że pociąg miał jechać do przodu, ustawiałem przepustnicę na maksimum, a on wprawdzie tak jakby to ująć, tak jakby miał zaciągnięty ręczny. Kabina nawet się podnosiła. Pociąg, słychać było, że silnik pracuje na pełnej mocy, a pociąg stał w miejscu. I jest tam na panelu taka ikonka kluczyka. Nie wiem, czy naprawdę w pociągach jest stacyjka i można pociąg tak wyłączyć. Bardzo możliwe, nie zaprzeczę. W każdym razie, jeśli kliknąłem ten kluczyk i pociąg się wyłączał i potem włączałem go ponownie, to już ten rozruch jakby przebiegał poprawnie. Natomiast jeśli tego nie zrobiłem, no to pociąg tak mógł sobie stać do końca świata i o jeden dzień dłużej razem z owsiakiem. Więc no przykro mi, ale niestety niski budżet tej gry no niestety jakby określa jakość rozgrywki. Są gry, w których wielkość budżetu nie ma żadnego znaczenia albo nie ma zbyt dużego znaczenia. W tej niestety niski budżet kopie tyłek i gra jest niestety słaba. Jest słaba i nie mogę zaprzeczyć, nie mogę powiedzieć, że jest porywająca, no bo jakby to wyglądało, gdybym wam powiedział, że gra mnie porwała na 8 godzin i nie mogłem się oderwać. Wy byście tą grę kupili, zagralibyście 5 minut, po czym stwierdzilibyście, że to jednak nie jest to, o czym mówiłem i na mnie by spadła cała wina i straciłbym wiarygodność, więc jeśli ktoś jest fanatykiem kolei i lubi takie gry symulacyjne, no to jest szansa, że mu się gra spodoba. Ja niestety nie odnalazłem w sobie na tyle sympatii do kolei, żeby móc przy tym spędzić nieco więcej czasu.
Przejdźmy zatem do drugiej gry, czyli do Endless Space. Tutaj sytuacja jest o niebo, o niebo lepsza, naprawdę. Gra jest po prostu świetna. Spędziłem w niej, jak już wspominałem, mniej więcej tyle samo czasu, co w symulatorze pociągu, jednakże myślę, że o samej grze dowiedziałem się może ze 2% tego, co mogę się dowiedzieć. Gra jest ogromna, ma ogromne możliwości. Nie jest ogromna w sensie, że dużo waży, dużo miejsca zajmuje na dysku. Jest ogromna w sensie, ma ogromne możliwości, daje nam ogromne możliwości. <clears throat> Jest, moim zdaniem osobistym, jest śliczna pod względem grafiki. Audio też jest bardzo ładne. Udało mi się znaleźć soundtrack i nie wiem, spróbuję jakieś urywki soundtracka gdzieś tam wcisnąć w tło, żebyście mogli posłuchać. Aczkolwiek nie wiem, czy się do mnie ktoś nie doczepi za prawa autorskie, więc jeśli tego soundtracka nie słyszycie, no to niestety nie mogłem sobie na to pozwolić. Przepraszam za czkawkę, ale niedawno jadłem i widocznie powietrze mi się dziwnie układa. I co wam mogę powiedzieć o samej grze? No, jak już wspominałem w unboxingu, jest to klasyczna turówka, może nie tyle klasyczna, co typowa turówka. Taka w starym stylu nieco. Gdybym miał ją porównać, może nawet nie porównać, po prostu powiem, że kojarzy mi się z grą Sins of Solar Empire, coś takiego. Jakoś tak to było. Nie jestem teraz pewny, czy na pewno taki to nosiło tytuł, ale tak mi się wydaje. No i co w tej grze możemy zrobić? Właściwie czego nie możemy zrobić? Dostajemy na początku jedną małą galaktykę i można rozwinąć się tak, że po prostu, no, wojujemy o cały kosmos, prawda? O podbój galaktyki całej, całego wszechświata, który teoretycznie nieskończenie ma się rozszerzać. I mnie ta idea całkowicie kupiła. Powiem szczerze, że te 2 godziny z Endless Space minęły mi dużo szybciej niż z symulatorem pociągu. Gra stawia na taki typ rozgrywki, w zasadzie taki gatunek 4X i mam nadzieję, że teraz przypomnę sobie te wszystkie Xy. To było bodajże Explore, Exploit, Expand i Exterminate chyba. Czyli odkrywaj, wykorzystuj, rozwijaj, eksterminuj. Chyba w takiej kolejności wymieniłem.
I to jest cała zabawa tak naprawdę. Tworzymy sobie galaktykę, podbijamy sobie galaktykę jedną za drugą. Tutaj kolonizujemy planetę, tutaj zdobywamy jakąś flotę, znaczy zdobywamy, rozbijamy. Przynajmniej mi się nigdy nie udało odbić floty, udało mi się kilka rozbić. Niestety nie mam żadnego screena z bitwy, ponieważ nie miałem odpalonego programu do screenowania, gdy toczyłem bitwy, a nie pomyślałem, znaczy nie pomyślałem, nie pamiętałem, że Steam pod F12 też oferuje zrobienie screena. A gdy próbowałem to zrobić przyciskiem print screen, to robił mi się screen pulpitu, więc niestety z bitwy nie udało mi się uzyskać żadnego screena. Ale mimo wszystko mogę wam o bitwach opowiedzieć coś. Składają się one z 5 etapów. Nie pamiętam już dokładnie, jakie to są etapy. Wiem, że pierwszy to jest przylot, nie przyjazd, przylot. No i później toczymy regularną bitwę, podczas której jakby dobieramy akcje, jakie ma wykonywać nasza flota, podczas gdy kamera sama jakby pokazuje nam w bardzo filmowy i taki efektowny sposób przebieg całej bitwy. Jest to moim zdaniem zrobione świetnie i ogląda się to naprawdę. No, ja przynajmniej oglądałem to z opuszczoną szczęką, przynajmniej w tych bitwach, gdzie brało udział nieco więcej statków. I bawiłem się przy tym bardzo dobrze, mimo że momentami też pojawiały się małe bugi i kamera na przykład pokazywała nam planetę, a nie widzieliśmy przebiegu samej bitwy, ale zdarzało się to naprawdę bardzo sporadycznie i byłem w stanie to wybaczyć. No plusy są takie, że między innymi rozgrywka zajmie nam multum czasu. Zdarzy się owszem, że kilka tur to będzie po prostu zwykłe klik, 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 no bo jakby nie będziemy mieli szansy, żeby zrobić coś konstruktywnego, bo kolejkę zajmują nam elementy, które się tworzą i to jest moim zdaniem nieco minus, bo nie wiem jak reszta, ale moim zdaniem powinna być osobna kolejka idąca równocześnie, podczas której możemy budować statki, bo wydaje mi się, że tak jak to jest teraz zrobione, to jest to takie delikatne rozciąganie rozgrywki na siłę. I gdyby statki były budowane jednocześnie z naszymi, jak to się nazywa? Researches, badaniami, to To by nabrało trochę dynamiki, bo tak naprawdę ta gra chyba staje się dynamiczna jedynie podczas bitwy. Tak to jest taka nieco monotonna. I tryb multiplayer jest też takim moim zdaniem minusem nieco, bo jest taki, jakby to ująć, brakuje mi jednego słowa. Inaczej może powiem. To, co jest plusem w singlu, w multi staje się minusem. To znaczy, my wykonujemy swój ruch, a później komputer szybko oblicza ruch przeciwnika i to zajmuje kilka sekund i znów jest nasz ruch. Natomiast w multiplayerze tego nie ma. Każdy wykonuje swoją kolejkę tyle, ile uważa za stosowne i teoretycznie jest możliwe, że jeden gracz będzie wykonywał swój ruch nawet i przez tydzień, co zupełnie rozbija dynamikę. Moim zdaniem świetnym lekarstwem na takie zachowanie byłoby chociażby możliwość dodania bądź ustawienia jakiegoś limitu czasowego na ruch, przynajmniej w trybie multiplayer, co pozwoliłoby dodać nieco dynamiki i rozbić takich typowych trolli, bo wiadomo, trolle są wszędzie i zapewne nieraz zdarzy się, że kilku kumpli zbierze się do rozgrywki, a trafi im się jeden pajac, który będzie wykonywał swój ruch po kilka godzin, co będzie smutne. No nie wiem, może zostanie coś poradzone w jakimś update'cie na to. Było coś jeszcze, co mi nie pasowało. Pozwólcie, że się zastanowię chwilę. Zrobię tutaj małe cięcie i jak sobie przypomnę, to będę kontynuował. Okej, już jestem. Tak naprawdę bardziej potrzebowałem tej przerwy, żeby się czegoś napić, niż żeby sobie przypomnieć. Kolejnym minusem, jaki zauważyłem i jest on minusem przynajmniej dla mnie, jest to, że tutorial, jaki prowadzi nas przez uniwersum Endless Space, przez świat gry, przez jej zasady, jest nieco zbyt uogólniony, zbyt uproszczony w kwestii produkcji, a zbyt utrudniony w kwestii odbioru. Jakby to wam porównać? To jest tak, jakby komuś tłumaczyć zasadę działania obwodu scalonego, nie tłumacząc mu, na jakiej zasadzie działają jego poszczególne elementy. I mniej więcej z czymś takim spotykamy się miejscami w tutorialu w Endless Space. Jest to męczące, bo jeśli ktoś nie miał wcześniej zupełnie zupełnie doświadczenia z jakiegokolwiek typu grami turowymi, a już tym bardziej z grami opartymi o jakieś podboje kosmosu, to nie zrozumie bardzo wielu zwrotów i wtedy pojawią się tak naprawdę dwie opcje. Albo sobie odpuści grę, bo stwierdzi, że jest dla niego za trudna, albo odpali internet i zacznie szukać jakichś video tutoriali, które a nuż będą bardziej zrozumiałe niż to, co zaserwowali nam twórcy. I jest to trochę smutne, bo tak czy siak moim zdaniem nie będzie to dobre wyjście, bo twórcy powinni być świadomi, że to, że oni rozumieją zasady ich gry, nie jest równoznaczne z tym, że każdy, kto taką grę kupi, będzie je w zupełności rozumiał. To nie jest strzelanka, gdzie dostajemy do łapy karabin i mamy lecieć przez las i wyrąbać wszystko, co nam wyleci przed lufę. To jest gra turowa, w której trzeba myśleć i rozumieć, co się robi. A jeśli ktoś nie wie, co może zrobić, bo nie zostało mu to dokładnie wyjaśnione, to niestety z kolejnymi etapami też będzie miał problem. I nad tym, myślę, też twórcy powinni pomyśleć, nie wiem, wystosować jakiś wideoporadnik, który byłby załączony już w grze, bądź też no po prostu wyciągnąć wnioski na przyszłość. Więc reasumując, jeśli chodzi o symulator pociągu, to może on się podobać, ale niestety moim zdaniem tylko takim naprawdę zagorzałym fanom kolei. Mnie on no niestety nie podszedł, nie udało się, mimo że miałem bardzo szczere chęci i wielkie nadzieje. I zupełnie odwrotnie jest z Endless Space. Jeśli tylko ktoś się pokusi o zrozumienie tej gry, to na pewno wciągnie go ona na sporo czasu i będzie warto, moim zdaniem, będzie warto, bo ja na razie spędziłem 2 godzinki i chyba zaraz spędzę kolejnych kilka, bo mnie się naprawdę spodobała. W każdym razie, dzięki wam wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że moja recenzja wam się spodobała, że za bardzo nie lałem wody w niej. I czekam w zasadzie na wasze opinie, co wy sądzicie na temat tych gier. Czy graliście, czy zamierzacie grać, czy kupicie, czy kupiliście i tak dalej w sumie. Nie wiem co jeszcze. I czy moja opinia was przekonała? O, to jest pytanie kluczowe. Czy moja opinia was przekonała? W każdym razie, dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło, mam nadzieję, że usłyszymy się jeszcze w kolejnych unboxingach, tutorialach, let's playach i tak dalej. Ja was pozdrawiam. Ode mnie to wszystko. Na razie, hej.